Witam serdecznie, z tej strony Kacper Mojżesz, a to jest trzeci już odcinek z serii poradników na moim kanale. Mam nadzieję, że do tej pory wszystko jest dla Państwa klarowne, a filmiki te pomagają Państwu lepiej poznać podstawowe funkcje programów użytkowych. W razie problemów proszę się nie krępować i pisać śmiało w komentarzach lub bezpośrednio do mnie na Facebooku. Adres znajdą Państwo w opisie filmu. W dzisiejszym odcinku poznamy pozostałe karty wstążki. Wstążkę można zwinąć oraz rozwinąć poprzez kliknięcie lewym przyciskiem myszy lub za pomocą skrótu klawiszowego kontrol plus F jeden, dzięki czemu zwiększa nam się obszar roboczy. Ja osobiście wolę pracować z rozwiniętą wstążką, ale każdy może to dostosować pod swoje upodobania. Po prostu chodzi tu o kontrolę naszych działań w Wordzie. Mam tutaj na myśli pojęcie ergonomii pracy. Karty podzielone są na kilka sekcji. Karta narzędzia główne ma sekcję schowek, w której to znajdują się takie narzędzia jak wklejanie, wycinanie, kopiowanie oraz malarz formatów. Kolejną sekcją znajdującą się na tej karcie jest sekcja czcionka. Tutaj mamy narzędzia służące do pracy na tekście, czyli na przykład można zmienić rodzaj i rozmiar czcionki, pogrubić, podkreślić dany tekst lub zrobić go kursywą, czyli pochylić dany tekst. Następna sekcja to akapit. Tu z kolei możemy robić różne listy, na przykład lista punktowa, lista numerowania lub lista wielopoziomowa. Możemy również w tej sekcji pracować nad układem. Tekst w dokumencie, czyli nad jego rozmieszczaniem. Daje nam to możliwość, by tekst był z lewej strony, na środku lub z prawej strony. Przedostatnia sekcja na tej karcie nazywa się Style. Tu można pracować nad wyglądem dokumentu. Ostatnia zaś to edytowanie. Tutaj mamy narzędzia takie jak znajdź, zamień oraz zaznacz. To już wszystkie sekcje na tej karcie. Działanie każdego narzędzia poznamy w kolejnych poradnikach z tej serii. W dzisiejszym odcinku poznamy wszystkie sekcje na pozostałych kartach. Następna karta to wstawianie. Mamy na niej sekcje takie jak strony, możemy tu wstawić stronę tytułową do naszego dokumentu, pustą stronę albo podział stron. Obok tej sekcji można wstawić również tabelę. Następna to ilustracje. Możemy tutaj wstawić na przykład obrazy z komputera czy z sieci, na przykład różne kształty, strzałki czy też jakieś figury geometryczne. Istnieje również w tej sekcji możliwość wstawienia wykresów. Kolejna sekcja to dodatki. Można w niej pobrać, jak sama nazwa wskazuje, jakieś dodatki do Worda z sieci. Znajdują się w niej już podstawowe dodatki, czyli takie, jakie posiadamy natywnie. Warto dodać, że istnieje również opcja wyszukiwania jakichś informacji z Wikipedii. Następne dwie sekcje to multimedia oraz linki. W sekcji multimedia możemy wstawić wideo z sieci, na przykład z YouTube'a, czy z innych źródeł hostujących materiały filmowe.
Natomiast w kolejnej sekcji linki możemy wstawić U R L do stron W W W, zakładki lub odsyłacz. Obok możemy wstawić komentarz. Następna sekcja nazywa się nagłówek i stopka. Możemy tu wstawić nagłówek, stopkę oraz ponumerować strony w całym dokumencie. Przedostatnia sekcja na tej karcie to tekst. Tutaj mamy możliwość wstawienia na przykład pola tekstowego, WordArtu, daty, godziny i tak dalej. Ostatnia sekcja to symbole. Możemy tu wstawić równania matematyczne oraz różne symbole, mniej lub bardziej znane. Tę kartę mamy już omówioną, więc przechodzimy do kolejnej. Następna to projektowanie i są to dwie sekcje. Pierwsza nazywa się formatowanie dokumentu. Można tu zmienić motyw, styl, kolor oraz czcionkę dokumentu. Możemy też ustawić odstęp akapitu w całym dokumencie oraz dodawać jakieś efekty. Istnieje możliwość, żeby ustawić te wszystkie parametry do każdego nowego dokumentu, który będziemy kiedyś tworzyć na swoich komputerach poprzez kliknięcie lewym przyciskiem myszy na Ustaw jako domyślny. Tworzymy w ten sposób pewne szablony, presety, natomiast druga sekcja nazywa się tło strony. Możemy tutaj wstawić znak wodny, zmienić kolor oraz obramowanie strony. Podsumowując, ta karta służy do pracy nad wyglądem całego dokumentu. Innymi słowy, możemy zadbać o wizualny odbiór czytelnika. Idziemy dalej do następnej karty, która zwie się układem. Tu znajdują się trzy sekcje. Pierwsza nazywa się ustawienia strony. Tu można ustawić marginesy strony, na przykład lustrzane, wąskie, szerokie czy też umiarkowane. Możemy również zdefiniować orientację stron, może być pionowa lub pozioma. Również można ustawić format kartki, na której będzie drukowany nasz dokument, to jest na przykład A cztery, A pięć, A trzy. Drugą sekcją jest akapit. Tutaj ustawiamy wielkość akapitu do indywidualnych potrzeb użytkownika. Trzecią sekcją jest rozmieszczenie. Te narzędzia służą nam do rozmieszczania grafik w całym dokumencie. Kolejne karty i sekcje wstążki omówimy w następnym odcinku. Jak Państwo widzą, jest tego całkiem sporo do przyswojenia, a więc dozujmy tę wiedzę i przyswajajmy systematycznie. W nauce systematyka to żelazna zasada, dlatego postaram się realizować te odcinki regularnie. Zachęcam również do odwiedzenia kanału Strefa Wyborowa prowadzonego przez mojego kolegę Adriana Nowaczka. To właśnie Adrian użycza swojego głosu w moich materiałach, za co serdecznie mu dziękuję. Państwa natomiast zachęcam do dyskusji w sekcji komentarzy pod filmem. Tymczasem pozdrawiam ciepło i do następnego. Kacper.